Damian Wziętek, witam serdecznie. Mamy następującą funkcję złożoną. Aby obliczyć jej pochodną, należy wymnożyć wszystkie pochodne, rozpoczynając od pochodnej funkcji zewnętrznej, kończąc na pochodnej funkcji wewnętrznej. Pochodną e do pewnej funkcji jest nadal e do tej funkcji. Wewnątrz mamy pierwiastek stopnia drugiego, którego pochodna to jeden przez dwa takie pierwiastki. Wewnątrz pierwiastka znajduje się logarytm naturalny z x, a pochodna logarytmu naturalnego z x to jeden przez x. Dziękuję.